Trzymasz, czy tylko wystarczy pić?
Wszystkich sympatyków i tych, którzy wierzą jeszcze w nasz sukces, zapraszam na sobotnie wydarzenie Mecz z Gaz System Gaz. Wszystkich sympatyków naszej dyscypliny i tych, którzy jeszcze wierzą w nasz sukces, zapraszam na sobotnie wydarzenie na mecz z Pogonią Stal.
A to o to chodzi. No to chodzi. Marek Rząd. Który pan udziela nam głosu dzisiaj?
Ja nie.
Nachylcie się? Może trochę się nachylcie?
Dobra, dobra.
Może się nachylcie trochę?
Może wszyscy razem to krzykniemy. 3, 4. Czuwaj!
I czekamy właśnie na...